Hello. Będziemy teraz się wyścigiwać.
And they're off! The Europa Grand Prix is underway.
Mamy prostą, to sobie znitrujemy tutaj ładnie. To jest dosyć
Shite, this can't stand. Please, Lord, don't let this car blow up before I hit the finish line.
Jest trochę upierdliwy wyścig, bo jest dużo zakrętów. Trzeba się wspomagać innymi samochodami przy zakręcaniu, żeby nie wpaść w poślizg. Kurwa, ale oni mają przyspieszenie. Szkoda, że tu nie da się tak elegancko pita zrobić. Ale wlazłem w ten zakręt! Uhu, już myślałem, że skoszę tutaj coś. Dobra. Przejmujemy 13 miejsce. Fuck, nie przejmujemy. Tracimy, tracimy, tracimy go, kurwa! Spierdalaj tą wyścigówą. Nie oddam ci. Kurwa, nie wezmę was, tak jak chciałem. Kurwa, jaki tafel. Schmetterling. Dobra. Jakaś strategia.
The greatest drivers in all of Europe have gathered here today to celebrate the glory of the Reich. Today the world will bear witness to the superiority of German skill, German courage, and German engineering. Citizens of the Greater Reich, behold the champions of a new Europe, the heroes of our glorious future.
Strategia taka jest, żeby dogonić tych szmeterlingów tam. I nie rozjebać się, bo tu... O, już mi chyba ten z dyszla leci. Para. Nie jest dobrze. To jest dopiero początek wyścigu, a ja już mam rozjebany ten samochód. Co on taki kurwa mało wytrzymały? Ale kurwa się steruje tym do pizdy. O, doganiam tamtych. Dobra, mogę zająć sobie dno miejsca wyżej. Za dużo to jest zakrętów do chuja. Szkopy. Zafajdane. I teraz startuj się, bo ci doganiają. Ale kurwa peleton z tyłu za mną. Dobra, elegancko. Ach, zepchnąłem dziada.
Ej, tam gdzieś tam nie zbliżaj się. Od tyłu, cwaniaku. Kurwa, to bym mógł nitro spalić. Ale nie mam dostępnego. No już jest. Kurwa, to nitro chuja daje. No, rondo. Trochę za mocno je biorę, ale da radę. Na drifcie. Paris Drift. Drift 19. No, już trochę ich zgubiłem, muszę przyznać. Na tym rondzie fajnie można ich zgubić. Dać im w tyłas. Kurwa, tego Shreddera mam dogonić, jak jestem 11 dopiero? Mogłem nitro styrać. Dobra, ja to przyhamowałem, ale to kurwa może mnie kosztować trochę, no ale już dojeżdżają celu będą. Jest, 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 jest! Mam 10. Come on, bitches! Come on, nitro! No kurwa, jego mać. Uciekaj. No i jestem 10. Jest jeszcze tylko 9 pojazdów. Gdzie to Schmetterling, kurwa? Długo to Grand Prix. Kurwa, ostatnie okrążenie. Nie za wesoło. A kurwa, piszczy mi on. Żeby mi kurwa z kopary się nie kopciło, to by było lepiej. No jak ten pierwszy wyścig, kurwa, zimzianki byłem pierwszy. Dobra. To jest dziewiąta owieczka. Kurwa, mini rondo, tu go nie wezmę. Wow, peleton jedzie za mną. Jest taki dość hardkorowy. Czemu oni doganiają mnie, jak ja doganiam ich, a oni mają taki dystans. No, tutaj kurwa.
It's just that I'm so much faster than you.
Co za kutęk! Złamany! O! Wewnętrznej mnie wziął. Haha, teraz ja się odbiłem na tobie, cweluchu. O, dwóch jest naraz. To jest dobre. Tu by mi się nitro przydało, kurwa, spaliłem na tamtym frajerze. O, jest jeszcze trzeci.
Herr Dierker has a solid lead on the pack. Meanwhile, rookie driver Rolf Becker is coming on hard, cutting his way towards the front of the pack.
Ta, srali muchy, będzie wiosna. Jedź im, dawaj szóste miejsce, cweluchu. Wiatropolny. Zakręt to może być długi. Kurwa, maska mi odpadła! Nie spierdalaj, węclu! Kurwa, tu się zmagam, żeby mi się samochód nie rozdupcył. Ale chyba nie wezmę tego szmeterlinga taka. Zaraz mi się rozpuka ten samochód. Dobra, tu spokojnie, po skosie to wziąć. I jedziemy na rondo. Nawet na rondzie kogoś wezmę. Dobra, wejście w zakręt. Tutaj nitro zjaram. Żeby do ronda się doładowało. No, nie ma tych... Gdzie czołówka jest?
We are honored to have the elite ME-109 fighter squadron, the Iron Crosses, with us today.
Breumann! Breumann, where are you?
What skill! What daring!
Breumann! Breumann, are you there? Damn it! God fucking damn it! Hold on, Josef. I'm coming for you. Just a few minutes is all I need.
To chyba tutaj zginął Józef. Dobra. Dawać. Kurwa, ten Żyd wart już tam jest. Tu jest pierwszy. Nitro, kurwa, nitro! No odpuść se wreszcie, ziomek! Kurwa, dzwoni! Jak ten tam skacze? Co? On też chyba ma kurwa nitro, tak mu spierdolił.
Becker has gained the lead. Kurt Dierker now trails the rookie driver in second place. Kurt Dierker has recaptured the lead.
I can't let this baby blow before I'm in
Dierker is driving like a golden-haired
Fuck!
position.
demon. Pitting skill against skill as both drivers fight for control of the track.
Fuck, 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 fuck! Chciałem Dirkera zepchnąć i straciłem. Prowadzenie.
Moje będzie zwycięstwo, nie oddam, kurwa, kutafony. Bym się nie wbił, w to bym Dirkera pierdolił <clears throat> w masło. Dobra, mam małą przewagę, dam radę. Kurwa, Niemcy tu latają. Machał jest, kurwa, tak jest! Wygrałem jamżem. I znowu, kurwa, gigantyczne gały się na mnie patrzą, żabie oczy. Żona Ozila.
There's the checkered flag, and my God! The Europa Cup goes to Rolf Becker driving the Red Phoenix.
Kaboom, motherfucker! Fotkę cyknął? Chłopie. Uuu, będzie wpierdol.
Put that in your fucking movie.